Teraz są większe cashbacki, bo Letyshops ma urodziny.
Często nagrywa, że płacze.
Jest mi po prostu tak źle. Jak mogłam żyć?
Nagrała takie story, że jakiś youtuber krzywdził dzieci.
Nie wiem, jak można zrobić krzywdę dziecku.
Ale zamiast tego zgłosić na
Nie zrobię sobie krzywdy spokojnie. Myśli samobójcze w takich sytuacjach to będzie nieodłączna część mojego życia. Ale nauczyłam się sobie z nimi radzić. Po prostu jestem załamana, jak można być takim złym człowiekiem. Ale to koniec. Nie pozwolę już na to, żeby osoba, która jest pedofilem, była osobą publiczną.
policję, to nagrała po prostu kilka instastory, jak płacze.
Tyle razy. Ale już mam dość.
Skoro ma informację, że jakiś youtuber krzywdzi nieletnie osoby, jakoś się tam wykorzystuje, no to uważam, że powinna to gdzieś zgłosić. Zgłosić to na policję, a nie nagrywać instastory.
Jak myślicie, o kogo chodzi? <clears throat> O ciebie? Ona mnie nie zna. Widzicie? I dużo osób pisze Stu. Czy to jest prawda? Tak szczerze nie wiem. Jakbym wiedział, to bym powiedział. Ale zabawne jest to, że wiesz, ktoś kogoś skrzywdził i teraz już wszyscy, czy jakaś część osób zostaje, wiesz, przypisuje sobie do tego postać, która to zrobiła, pomimo że ani nie została osądzona, ani wiesz, nikt o niej nie wspomniał, ale już niektórzy mówią, a krzywdził dzieci, nie?
Bo w ten sposób no, ta osoba nie poniesie konsekwencji. Powiedz, o kim było to Instastory. Który youtuber krzywdzi dzieci? Czy sukanek milczenie nie jest cichym przyzwoleniem? Co
Oczywiście, że tak, a następne jest to, że to jest osoba, która książki jakieś kurwa pisze o problemach z głową. To jest osoba, która chodzi, mówi, że jest szczera, że chce innym pomóc, a koniec końców, no to jak w tej całej tutaj wizerunku jej, tak, jako osoba, która ma problemy z głową, ale pomaga innym osobom, które mają problemy z głową, żeby już ich nie mieli, jak w tej całej aranżacji, kurwa, swojej postaci, na którą ona się kreuje w internecie, jak to jest, że przy tym wszystkim twierdzi, że ma informację na temat osoby, która robiła krzywdę i wykorzystywała dzieci i o tym nie mówi, tak? Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi. Tak szczerze, no ona jest pierdolnięta, ale ja już nie wiem, ja za każdym razem jak mówię, że ona jest pierdolnięta, to potem ktoś to szotuje i w kurwę osób mi pisze pod tym. W kurwę osób mi pisze potem w komentarzach, że ło, że znieczulica, że ona jest chora, że trzeba jej pomóc. Kurwa, typiara przyznaje się do tego, że kryje jakiegoś pedofila. No kurwa, no. Nie wiem, i co, i teraz szotujcie to i niech przyjdzie jakaś osoba i powie, jak możesz tak Justynkę wyzywać? Ona jest spoko. Albo ten Nitro to nie wie, co mówi. Życzę mu, żeby coś tam. I kurwa, życzą mi złe rzeczy.
To też jest śmieszne, że zazwyczaj jak nie wykazujesz jakiegoś współczucia albo kurwa przesadzonego współczucia, bo ja mogę współczuć osobie, która spadła ze schodów i złamała nogę. Albo osobę, w którą kurwa, nie wiem, pijany kierowca autobusu wjechał. Osoba, która jest, no nie wiem, no cokolwiek jej się losowego wydarzy, o takiej osobie mogę współczuć jak najbardziej. Ale jeśli ty nie wykażesz współczucia osobie, wedle której należy się to współczucie, to nagle ty jesteś najgorszy i kurwa życzę ci jak najźle. Czyli wtedy jebać cię, oby ci kurwa mama zdechła, piszą takie rzeczy, nie? A gdzie jest współczucie dla mnie?
Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та.